Witam serdecznie, ja jestem Fubu, a to jest wielki finał pomiędzy gildiami P sześćdziesiąt cztery a... co? NeWorldOrder. Właśnie kurwa, przypomniało mi się, że jest wojna właśnie. I lecę szybko nagrać. O, nawet jeszcze nie rozpoczęli, zajebiście. Tak, jest to wielki finał pomiędzy gildiami NeWorldOrder a P sześćdziesiąt cztery. <laughs> Jakie niki. Po lewej stronie jest gildia NeWorldOrder. Pierwszy raz widzę tą gildię. Nie miałem wcześniej nagrywać okazji. Nie miałem wcześniej okazji nagrywać wojen, a więc przedstawię wam składy. Zemsta Czorta. <laughs> Tutaj bardzo dziwny nick, więc się nie, nie wypowiem. Invactus. Kolejno jest Sunshine. Pauline. Tutaj jest Laila. Laila K M siedem. Wild Strike, jakoś tak, Wiki Strike. Bloody, Bloody Tampon, ale nick. I Hunt of Dead. Tak się przedstawia gildia New... Jaka New? NeWorldOrder. Z serwera Wetar. Dobrze, moi drodzy. Lecimy teraz zobaczyć gildię P sześćdziesiąt cztery. To składu wam nie muszę przedstawiać, ponieważ yy, skład ten był już tutaj przedstawiany. Jakaś upierdliwa morda tutaj, kurwa, do mnie co chwilę spamuje. Skład gildii P sześćdziesiąt cztery jest następujący. Lord Sith, Sith, Lord Sith, Lord Sith, Herod i tak dalej, i tak dalej. Widzę, że gildia już się niecierpliwi. Odpaliła tutaj e, skille gildii.
User disconnected from your channel.
No i zaczęło się. Pierwszy punkt dla gildii Order. Cztery punkty dla gildii Order. NeWorldOrder.
User joined your channel.
Kurwa, teraz mi będą wchodzić pały jebane na, te, na T S-ie. dziesięć punktów dla gildii Order. Wow, masakra. Jest dziesięć na dziesięć. Składy gildii się zgadzają. Tak. I do boju. Napisał jakiś tam Game Master.
Jest całkiem w porządku nawet bym powiedział. Gildia NeWorldOrder sieje spustoszenie. Ale się kurwa odpalili, ja pierdzielę.
User joined your channel.
Kurwa, no co za cap tutaj co chwilę wchodzi na tą.
Channel switched.
Wypierdalaj.
Hey, wake up.
Wypierdalaj kurwa, mówiłem, nie połkuj mnie. czterdzieści cztery dla gildii Order. P sześćdziesiąt cztery tylko dziewięć punktów. Ale tam jest kocioł, zobacz. Kurde. Jak w garku na bigos. Tu ktoś stroje króliczka. Strasznie fokusują. pięćdziesiąt do dwudziestu. Prawie. siedemdziesiąt jeden dla gildii NeWorldOrder. Co to za nazwa w ogóle jest? NeWorldOrder. New Order. New World Order. Może im się nazwa po prostu nie zmieściła. Ale dostał krytykę ten wojownik. Masakra. Jak ich niszczą, nie? trzydzieści do osiemdziesiąt sześć dla gildii Order. Ale się jej pogrom poszło duchowe tak pięknie. sto. No i proszę Państwa, liderem gildii, który, znaczy liderem gildii, gildia, która wygrywa turniej na serwerze WETAR, turniej z Skillem Mieczem organizowany przez ekipę Metin dwa P L, jest gildia o nazwie NeWorldOrder. Niestety yy, gildia P sześćdziesiąt cztery zajmuje drugie miejsce, ale jeszcze nie było walki o trzecie miejsce, to jest bez sensu. Nagle jest tutaj wielki finał.
A walka o trzecie miejsce, brak terminu. Nie wiem w ogóle, co to za imbecyl rozpisał tą całą rozpiskę, ale widać, że do szkoły on nie chodzi, raczej pod szkołę. <clears throat> No nic, moi drodzy. Troszeczkę tych wojen było, aczkolwiek trzy wojny yy, opuściłem. Od jutra już jest na Diumarze. Yy, będzie bodajże... Zaraz wam powiem. Ja pierdolę, ile tych wojen będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wojen będzie na Diumarze. Od siedemnastej do dwudziestej pierwszej. Masakra, tak codziennie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć wojen? O, w dupę. Bardzo dużo. No nic. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie filmu, dziękuję w ogóle za, za poświęcony czas na oglądanie moich filmów. Jeśli wam się filmik spodobał, zapraszam do subskrypcji, komentarza oraz zostaw lajka na Facebooku. Pod filmikiem macie link do darmowej rejestracji, tak zwany reflink do Metin dwa i do World of Tanks. Jeszcze tylko sobie sprawdzę P W, co do mnie piszą. Raz, dwa, trzy. Siema. Przynieś mi szczęście. Czytam Kamola. Nie ma go, szkoda. Pozdrawiam wszystkie mamy. Fubu i ty. Okej. Okay. <laughs> Pozdrawiam pana Killer dwadzieścia jeden. I tutaj. What? <laughs> Pozdrawiam pana y, Fubu nasz pan. Pozdro. Pozdrawiam pana Fubu nasz pan. <laughs> Załapałeś się i Killer. Pozdro. Nie daj się temu szczurowi. Masz pozdro. Wiesz, gdzie... Okej. Na razisko pozdrawiam serdecznie. Wyżej wymienione osoby. Fubu nasz pan, tak. Tego panka pozdrawiam. Jest okej. Na razie pompa. Pu, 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 pu. Nie, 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 nie. Łubu dubu.
User in your channel started recording.
What? Łubu dubu jeba szczura. Nara, geja.